Witam, przygotowałam kolejną powtórkę do egzaminu gimnazjalnego z kolejnego działu właściwości materii zgodnie ze standardami wymagań i z nową podstawą programową. Pierwszy punkt. Uczeń analizuje różnice w budowie mikroskopowej ciał stałych, cieczy i gazów. Ciała stałe, cieczy i gazy, trzy stany skupienia, budowa mikroskopowa. Modelowo sobie to szybciutko narysujmy, jak to wygląda. Gdybyśmy modelowo mieli przedstawić, załóżmy ciecze, ciała stałe i gazy. Zacznijmy od ciał stałych. Atomy bardzo blisko siebie, upakowane bardzo regularnie, nie ma wolnych miejsc, nie ma przestrzeni, luk, silne oddziaływania między atomami, silne przyciąganie. To warto pamiętać, jeśli chodzi o ciała stałe. Natomiast ciecze już troszeczkę inaczej. W przypadku cieczy cząsteczki też są dość blisko siebie, ale już nie ma regularności aż takiej w budowie. Te cząsteczki już mają pewną swobodę poruszania się. Jak widzicie, ta budowa jest mniej regularna, są pewne przestrzenie między atomami i większa swoboda przemieszczania się. Natomiast jeśli chodzi o gazy, gazy to już największa swoboda poruszania się, atomy luźno poruszają się z dużymi bardzo prędkościami, wypełniają całe naczynie, także myślę, że to są takie najważniejsze informacje, łatwo to przedstawia się graficznie. Jeszcze tylko informacja dotycząca ruchu tych atomów. Wszystkie atomy tworzące, atomy, cząsteczki tworzące ciała stałe, ciecze i gazy, pamiętajcie, że są w ruchu. Są w ruchu. W przypadku ciał stałych ten ruch to jest ruch drgający. Tylko drgają wokół, wokół miejsc swojego położenia. Jeśli chodzi o ciecze, to tutaj już mamy y, ruch taki chaotyczny, już są między tymi atomami zderzenia, także tutaj te atomy się już przemieszczają. Natomiast w przypadku gazów cząsteczki poruszają się najszybciej, osiągają największe prędkości, zderzają się ze sobą bardzo często i to wzajemne oddziaływanie jest ograniczone tylko do tych właśnie zderzeń, częstych zderzeń między atomami. Natomiast tutaj, gdybym miała te wektory narysować, to one już by były zdecydowanie mniejsze, co świadczy o mniejszych prędkościach. Nie będę tutaj rysować, żeby tego nie zamazać, tego całego rysunku, ale pamiętajcie, że te prędkości tutaj są zdecydowanie mniejsze. I dochodzi też do zderzeń. Natomiast tutaj, tak jak powiedziałam, każdy atom zajmuje swoje określone położenie i tylko drga.
Jeśli chodzi o oddziaływania, to tak jak powiedziałam, tutaj oddziaływania są silne, tu są też dość mocne, występują tak zwane siły spójności w, w cieczach, natomiast w gazach brak jest oddziaływań między atomami wynikających z jakichś sił przyciągania tych cząsteczek między sobą. Jedynie mamy do czynienia z siłami takimi, które towarzyszą zderzeniom. I to by było tyle na temat pierwszego, myślę, punktu. Drugi punkt, pojęcie gęstości. <clears throat> W przypadku i ciał stałych, i cieczy, i gazy mamy do czynienia z pojęciem gęstości. Pojęcie oznaczane symbolem rho. Symbol rho bądź D, bo możecie też się spotkać z literką D, ale jednak częściej litera rho. Podstawowa jednostka to jest kilogram na metr sześcienny. Kilogram na metr sześcienny podstawowa jednostka, chociaż spotykacie się, myślę, także z jednostkami gram na centymetr sześcienny. Też takie jednostki funkcjonują. Zawsze powtarzam, uczniu drogi, jeżeli masz jednostkę, przyjrzyj się jej dobrze, bo w jednostce masz przy okazji wzór na gęstość. Popatrzcie, kilogram na metr sześcienny. Kilogram to oczywiście jest jednostka masy, czyli na górze już wiesz, że masz masę. Natomiast centymetr sześcienny czy też metr sześcienny to jest objętość i tym samym analiza jednostki doprowadza do zapisania wzoru, ważnego wzoru na gęstość, masa przez objętość. Wzorem tym oczywiście musicie się umieć posługiwać, czyli umieć go przekształcać. Odsyłam ewentualnie do y, krótkiej lekcji treningu z przekształcania wzoru. Y, jeśli y, gęstość, to jeszcze jedna bardzo ważna informacja. O czym nas gęstość informuje? Gęstość informuje nas o masie jakiejś określonej jednostki objętości. Często pytam, z czym się kojarzy gęstość. Uczniom często gęstość kojarzy się z masą. Mówimy, że jak coś jest gęściejsze, to znaczy, że jest cięższe. To jest dobre skojarzenie, tylko takie informacja nie jest do końca pełna. Bo jeśli wiemy, że na przykład yy, może żelazo ma jakąś tam gęstość w przybliżeniu bodajże siedem, niech będzie siedem gram na centymetr sześcienny, to co to oznacza? Co to oznacza? To oznacza, że jeden centymetr sześcienny, jeden centymetr sześcienny żelaza waży siedem gramów.
Natomiast jeśli gęstość wody, tutaj żelazo może zaznaczę, jeśli gęstość wody wynosi jeden gram na centymetr sześcienny, to znaczy, że jeden centymetr sześcienny wody waży jeden gram. Czyli macie informację na temat masy, ale masy ściśle określonej jednostki objętości, w tym przypadku centymetrów sześciennych. Jeżeli gęstość wody podana jest w innej jednostce, na przykład tysiąc kilogram na metr sześcienny, to jak tą informację odczytacie? Że jeden metr sześcienny, jeden metr sześcienny wody waży tysiąc kilogramów. W ten sposób należy to odczytywać. Dlatego rzeczywiście, jeśli masz trzy ciała takich samych rozmiarów, na przykład trzy, trzy kuleczki wykonane z różnych materiałów, to masa tych kuleczek będzie różna w zależności od tego, jaka jest gęstość substancji, z których one zostały wykonane. Jeżeli na przykład ta kulka byłaby kulką z żelaza, ta na przykład z drewna, a ostatnia niechby to była kulka lodowa, to rzeczywiście, gdybyśmy porównywali masę, to jak myślicie, która z nich byłaby najlżejsza? Przy założeniu, że wszystkie mają taką samą objętość. Oczywiście najlżejsza byłaby drewniana, bo drewno ma gdzieś tam gęstość w przybliżeniu, niechby to było zero przecinek sześć, zero przecinek sześć grama na centymetr sześcienny. Lód ma gęstość około zero przecinek dziewięć, około zero przecinek dziewięć, więc gęstość kulki lodowej, tutaj sobie zapiszemy zero przecinek dziewięć. Natomiast w przypadku chociażby żelaza, o którym przed chwilą mówiłam, to jest gęstość siedem, prawda? Czyli widzimy, że te same kulki będą ważyły, będą miały inną masę, która będzie najcięższa? Oczywiście ta, która ma największą gęstość. W tym przypadku jest to kulka z żelaza wykonana. Tu rzet, a tutaj, tak jak powiedziałam, drewno. I y, widzimy, że gęstość mówi nam przy okazji o masie, ale o masie y, kulek czy, czy jakichś ciał, y, które posiadają stałą objętość. Czyli ja tutaj zaznaczam, że objętość tych wszystkich ciał, w tym przypadku tych kulek, jest taka sama, stała. Czyli wszystkie mają taką samą objętość, to ważą oczywiście na wadze inaczej inną masę wskazują. Idziemy dalej, kolejne, kolejne, kolejny punkt, pojęcie ciśnienia. Ciśnienie, kolejna wielkość, bardzo ważna, yy, oznaczana symbolem P. I tutaj jednostkę, jeżeli mam przypomnieć, to oczywiście są to paskale. I tutaj patrząc na jednostkę już nie bardzo jesteście w stanie <laughs> cokolwiek powiedzieć na temat wzoru, bo Pascal nic Wam tutaj nie podpowie, musielibyście znać jego definicję. Natomiast jaka jest definicja Pascala? Pascal to jest właśnie, od razu sobie tu zapiszemy, jeden newton na metr kwadratowy. I teraz jak już widzicie, że jest to newton na metr kwadratowy, to znów jesteście w stanie z tego sobie zapisać wzór newton siła, prawda, dzielona na pole powierzchni. Siła dzielona na pole powierzchni. I mamy kolejny ważny wzór, wzór na ciśnienie. Ciśnienie, siła, tutaj dodam nacisku, nacisku na podłoże. Bardzo często nacisk na podłoże to jest po prostu ciężar ciała, czyli od razu tutaj napiszę, przypomnę wzór na ciężar M razy G. I bardzo często tutaj na górę w licznik musimy wstawić właśnie iloczyn M razy G, bo to jest siła nacisku na pole powierzchni. Stały przykład tutaj, który można sobie podać, żeby zilustrować pojęcie ciśnienia. Ciężar nasz, powiedzmy, w danej chwili jest ściśle określony. Masa niech będzie pięćdziesiąt kilo razy dziesięć metrów na sekundę kwadrat, załóżmy pięćset newtonów. I ciężar jest określony, ale jeżeli stoimy na przykład na dwóch stopach i stoimy na jednej stopie, to ciśnienie będziemy wywierać różne na podłoże, bo choć ciężar i nacisk ten sam, to na różną powierzchnię. Im powierzchnia, zobaczcie, jest większa, tym ciśnienie jest mniejsze. To jest bardzo ważna zależność, czyli przy stałym ciężarze ciała, załóżmy, jeśli powierzchnia maleje, bo na przykład stajemy na jednej nodze, to co się będzie działo z ciśnieniem? Oczywiście ciśnienie wtedy wzrasta, czyli to jest ta zależność odwrotnie proporcjonalna. Natomiast jeśli pole powierzchni wzrasta, a wzrasta, jeśli stoimy na przykład na dwóch nogach albo zakładamy narty, to ten sam ciężar rozkłada się na większą powierzchnię, czyli ciśnienie wtedy maleje.
Taka ważna tutaj, myślę, informacja, żeby lepiej to pojęcie ciśnienia zilustrować. Jeszcze wypada kilka słów powiedzieć na temat ciśnienia hydrostatycznego i atmosferycznego. Co tutaj koniecznie musicie o tym wiedzieć. Ciśnienie atmosferyczne jest to ciśnienie, jakie wywiera atmosfera na powierzchnię Ziemi i wszystkie ciała znajdujące się na powierzchni Ziemi. Wiemy, że atmosfera, powietrze waży, ma swoją masę i ta masa, naciskając na powierzchnię, wywiera ciśnienie, które nazywamy atmosferycznym. Wartość tego ciśnienia atmosferycznego waha się w pewnych granicach. Możemy powiedzieć, że to jest około tysiąca hektopaskali. Tysiąca hektopaskali, przypominam od razu znaczenie przedrostka hekto razy sto, czyli trzeba by było dopisać dwa zera. Mielibyśmy, yy, dopisując dwa zera, sto tysięcy paskali. To jest wartość ciśnienia atmosferycznego, tak około mniej więcej, którą do różnych zadań właśnie yy, sobie podstawiamy. Natomiast yy, warto pamiętać, że ciśnienie atmosferyczne zależy chociażby od yy, wysokości nad poziomem morza. Im wspinamy się wyżej, na przykład w górach, yy, jeśli wysokość, na, na której się znajdujemy, wzrasta, to ciśnienie atmosferyczne maleje. Ma to związek i z gęstością powietrza, ale także z warstwą powietrza, które znajduje się nad nami. Im jesteśmy wyżej, tym ta warstwa powietrza nad nami jest nieco mniejsza, a jeśli jest mniejsza, to ciśnienie atmosferyczne maleje. Także warto o tym pamiętać, jeśli schodzimy nieco niżej, to ciśnienie rośnie. Na przykład na molo w Sopocie na pewno ciśnienie będzie większe niż na Giewoncie, gdybyśmy stali. Także też taką zależność musicie, musicie pamiętać. Kolejne zagadnienie, prawo Pascala. Prawo Pascala. Co z prawem Pascala należy pamiętać? Prawo Pascala dotyczy ciśnienia. Zawsze jak macie informacje na temat w zadaniu, na przykład na temat podnośników hydraulicznych, hamulców hydraulicznych, prasy hydraulicznej, czyli widzicie ten przymiotnik hydrauliczny się powtarza, to od razu powinien być to dla Was sygnał, że musimy zastosować prawo Pascala. Prawo Pascala, które odnosi się do właśnie tychże urządzeń. I jak jak to prawo zilustrować? Szybciutko taki tutaj rysuneczek, który ma Wam pokazać, o co chodzi w prawie Pascala. Prawo Pascala. W naczynie, zobaczcie, które ma tutaj zamknięcie dwoma tłokami, Jeden tłok różni się powierzchnią od drugiego. Tutaj zapiszę S jeden, tu zapiszę S dwa. I teraz tak, jeśli ja naciskam na ten mniejszy tłok, powiedzmy tutaj pewną siłą, to ten tłok, jeżeli to naczynie oczywiście jest wypełnione jakąś cieczą, to ten tłok będzie oczywiście wypychany w górę. Każdy chyba się tutaj zgodzi ze mną. Oczywista sytuacja. Naciskam tu w dół, to tutaj ten tłok jest wypychany w górę. Oznaczmy te siły. Tutaj siła działa mniejsza. Oznaczymy, że to jest siła F jeden działająca na małym tłoku. Tutaj siła F dwa, która pojawia nam się na dużym tłoku. I najważniejsza zasada działania tego urządzenia dotyczy właśnie tego, że ciśnienie, które tutaj powstaje w tym naczyniu, ciśnienie przenoszone przez tą ciecz jest takie samo, czyli wszędzie, w każdym miejscu ciśnienie jest takie samo, czy to pod tym tłokiem małym, czy pod to tłokiem dużym, ciśnienie wszędzie jest takie samo. Jeśli ciśnienie pod małym tłokiem, oznaczmy P jeden, jest takie samo jak pod dużym tłokiem, czyli oznaczmy P dwa, to co to oznacza? Przypominając i odwołując się tutaj do tego wzoru, że ciśnienie to jest siła przez pole powierzchni, powstaje nam tutaj taki wzór od razu, że F jeden dzielone przez S jeden jest równe F dwa dzielone przez S dwa. I to jest postać prawa Pascala, z której co takiego wynika? Przede wszystkim wynika to, że ile razy powierzchnia tego dużego tłoka jest większa, to tyle razy większą tutaj uzyskamy siłę na tym dużym tłoku. Dlatego w takich urządzeniach jak podnośnik hydrauliczny, czy prasa hydrauliczna, czy hamulce, używając małej siły na małym tłoku, uzyskujemy dużą siłę, na przykład służącą do podnoszenia samochodu, na dużym tłoku. Siła jest tyle razy większa, ile razy większy jest, większa jest powierzchnia tego tłoka. Czyli jeżeli byśmy sobie zrobili stosunek S dwa do S jeden i byśmy się dowiedzieli, że powierzchnia, powiedzmy, tłoka tego tutaj, załóżmy, jest pięć, czyli powiedzmy ten tłok większy ma powierzchnię pięciokrotnie większą, to od razu uzyskalibyśmy informację, że właśnie siła F dwa, która nam powstaje na tym dużym tłoku, jest pięć razy większa od siły F jeden. pięć razy większa od siły F jeden. I to jest w skrócie prawo Pascala i przykłady jego zastosowania.
I zostały nam jeszcze dwa punkty. Szósty punkt. Uczeń analizuje i porównuje wartości sił wyporu dla ciał zanurzonych w cieczy lub gazie. Siła wyporu. Cóż to takiego? Siła wyporu jest to siła działająca na ciało zanurzone w cieczy lub w gazie, czyli ogólnie mówimy w fizyce w płynach. Najczęściej omawiamy siłę wyporu w przypadku cieczy, ale oczywiście też możemy mówić, jeśli chodzi o, o gaz, o istnieniu siły wyporu. Na przykład balony przecież dlatego latają, że właśnie siła wyporu je, że tak powiem, wypycha w górę. Jeżeli tutaj w naczyniu narysujemy sobie jakąś tam ciecz i w tym naczyniu będzie pływać jakieś ciało, to co to znaczy, jeśli ono pływa, a nie tonie, tylko pływa? To znaczy, że siły znajdują się tutaj w równowadze. Jakie siły? Oczywiście siła ciążenia. Siła ciążenia zawsze działa pionowo w dół, ciężar ciała, a na każde ciało zanurzone w cieczy, mówi Archimedes, działa siła wyporu. Zawsze pionowo w górę działa siła wyporu. O tym należy pamiętać. Ta działająca siła wyporu, właśnie ona warunkuje pływanie ciał. Jeżeli w tym przypadku ciało pływa całkowicie zanurzone, to dlatego, że siła y, ciężkości jest, tak jak powiedziałam, zrównoważona przez siłę wyporu. Te dwie siły są równe. Natomiast jeśli narysujemy sobie drugą sytuację, mianowicie taką, że ciało y, pływa, ale jest y, trochę pod wodą, a trochę nad wodą, czyli pływa, mówimy, częściowo zanurzone, to w tej sytuacji też oczywiście doszło do równowagi, równowagi sił, bo musi być to zgodne, jeśli ciało jest w spoczynku, to znaczy, że siły się równoważą, musi być to zgodne z pierwszą zasadą dynamiki. Ale dlaczego to ciało wypłynęło? Dlatego, że gdy było zanurzone, to siła wyporu była większa. Siła wyporu była większa i wypchnęła to ciało na powierzchnię, dlatego ta sytuacja, mówimy, to jest sytuacja, że siła wyporu jest większa od siły ciążenia w przypadku tego ciała i ta siła wyporu spowodowała, że to ciało zostało tutaj wypchnięte w górę i, i pływa, i pływa sobie po powierzchni cieczy. Natomiast trzecia sytuacja jest taka, że ciało powiedzmy utonęło i leży na dnie. Dlaczego utonęło i leży na dnie? No chyba łatwo się domyślacie dlaczego, bo siła y, ciężkości, ciężar ciała y, przeważył nad siłą wyporu. Tutaj narysuję troszeczkę dłuższy ten wektor ciężkości, a siła wyporu troszkę mniejsza i dlatego to ciało utonęło. Taką sytuację mamy właśnie w momencie, gdy, gdy ciała toną, nie są w stanie pływać, bo siła wyporu w tym przypadku jest mniejsza od siły ciążenia. I właśnie porównaliśmy siły wyporu dla ciał zanurzonych i ciał pływających jakby po powierzchni cieczy. Warto tutaj jeszcze jedną rzecz Wam uświadomić. Zgodnie z prawem Archimedesa, o którym jest, którego dotyczy punkt siódmy, prawo Archimedesa mówi, że właśnie na każde ciało zanurzone w cieczy działa siła wyporu, ale siła wyporu jest równa iloczynowi składającemu się z następujących czynników. Gęstość cieczy, gęstość cieczy razy objętość zanurzonego ciała, czyli to jest ciało, ale ciało zanurzone, warto o tym pamiętać, i razy jeszcze przyspieszenie grawitacyjne. Gęstość cieczy, objętość ciała zanurzonego i yy, przyspieszenie grawitacyjne. To są bardzo ważne tutaj elementy tego wzoru, bo uczniowie myślą bardzo często, że siła wyporu zależy od na przykład masy ciała. Tymczasem, bo tak, tak się kojarzy, że ciała pływają jak są lekkie. Tu nie jest najważniejsza masa ciała, tylko najważniejsza jest gęstość ciała. Gdybyśmy ten wzór rozpisali, doszlibyśmy do wniosku, nie będę tego robić, bo już byłoby to zbyt skomplikowane, doszlibyśmy do wniosku, że najważniejsza jest gęstość tych ciał, czyli ciała pływają wtedy, od razu tutaj warto sobie to uświadomić, jeżeli gęstość ciała jest równa, w tym przypadku, jak mówiłam, jest to woda, niech będzie to gęstości wody. W tym przypadku, gdy ciało pływa wynurzone, to gęstość ciała jest oczywiście mniejsza niż gęstość wody. Natomiast gdy utonęło, to dlatego utonęło, że gęstość ciała była większa niż gęstość wody. I tutaj to jest najważniejsze, gęstości, nie zaś masy. Natomiast jeśli chodzi o siłę wyporu, Jej wartość zależy, zwróćcie uwagę, od gęstości cieczy, dlatego na przykład jeżeli jesteśmy, pływamy w wodzie słonej i wodzie słodkiej, to różna siła na nas wyporu działa. Dużo lżej się pływa w wodzie słonej, bo gęstość wody słonej jest większa. Dlatego łatwiej się pływa, bo większa na nas działa siła wyporu. I gęstość cieczy jest tutaj ważna i objętość zanurzonego ciała. Objętość zanurzonego ciała. Zawsze pamiętajcie, że bierzemy pod uwagę część zanurzoną. Tutaj bierzemy całą objętość ciała, ale gdybyśmy mieli tu wyliczyć, jaka w tym momencie działa siła wyporu, to byśmy wzięli tylko połowę objętości tego ciała w momencie, gdy ciało pływa, wynurzone. Natomiast gdyby było całkowicie to ciało zanurzone, wtedy wyliczamy tak zwaną y, wartość siły wyporu maksymalnej. Maksymalna siła wyporu jest wtedy, gdy ciało jest całkowicie zanurzone, bo wtedy do wzoru podstawiam całą objętość ciała. I pamiętajcie o tym, że zawsze siła wyporu zależy od tych czynników, które znajdują się we wzorze, a we wzorze jest gęstość cieczy, objętość ciała zanurzonego oraz yy, przyspieszenie grawitacyjne, które akurat jeśli chodzi o, o Ziemię, no to jest w miarę stałe, yy, chociaż tam niewielkie wahania są w odniesieniu do yy, szerokości geograficznych. Yy, natomiast siła wyporu, jeszcze raz powtarzam, yy, nie należy jej wiązać z masą ciała na przykład, bo tu zawsze warto przypomnieć, ogromne statki pływają, chociaż mają ogromną masę, prawda? A pływają i nie toną, bo przede wszystkim jest ważna gęstość, gęstość tych ciał, czyli masa, ale w stosunku do objętości ciała. To jest ważna masa, ale w stosunku do objętości. Statek, owszem, mnóstwo kilogramów, ogromna masa, ale objętość też jest ogromna. I, i, I to jest tutaj ważne. Masa w stosunku do objętości, czyli gęstości są najważniejsze. Dziękuję. To wszystko, jeśli chodzi o rozdział właściwości materii.